Poczekaj. Zapraszam Państwa na pierwszy odcinek programu yy, Trzeba przeżyć, kwadrans z magiem. Dzisiaj naszym gościem jest Małgosia. Małgosia opowie o najistotniejszej chyba sprawie obecnej sytuacji, jakim jest, jaką jest odpowiedź na pytanie, jak wzmocnić odporność. Tak? Będzie, yy, będę wspomagał ją pytaniami zza kamery, a tutaj obok będzie też Rufus, który jest. Małgosiu, zapraszam Ciebie i proszę bardzo.
Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałabym powiedzieć na temat kwestii najistotniejszej w dzisiejszych czasach, mianowicie na temat odporności. Może troszeczkę opowiem o sobie właśnie w tym kontekście. Moi drodzy, od dzieciństwa miałam problem z przeziębieniami. Angina, grypa, zapalenie gardła, przeziębienie. I tak nieustannie. I, i tak naprawdę muszę Wam powiedzieć, że problem nasilił się, kiedy zaczęłam pracować. Bardzo chciałam pracować, bardzo chciałam być zdrowa, ale nie wiadomo było, co jest przyczyną tego, że ta moja odporność na przeziębienia, no, no niestety nie jest zbyt dobra. Moi drodzy, zostały wykonane wszystkie badania. Trafiłam na lekarza, który zlecił mi wszystkie badania i co się okazało? Wszystkie wyniki miałam po prostu rewelacyjne, dosłownie, jak sportowiec, tak jak powiedział mój lekarz rodzinny. Z jednym, z jednym szczegółem, a właściwie jest to kwestia bardzo, bardzo istotna, moi drodzy. Zrobiłam badanie, które nie jest refundowane przez N F Z. Mianowicie zrobiłam sobie badanie poziomu witaminy D trzy we krwi. Co się okazało? Słuchajcie, miałam bardzo niski poziom D trzy. I to była przyczyna moich częstych przeziębień. W ubiegłym roku miałam leczenie antybiotykiem, leczenie, które, około, które trwało około dwóch tygodni. Po dwóch tygodniach wróciłam do pracy. Później zaczęły się takie kłopoty z florą bakteryjną. Moi drodzy, chwyciłam jakiegoś wirusa. Dlatego chcę Wam zwrócić uwagę na to, że wirus potrafi poczynić wiele szkody w naszym organizmie. Miałam potężną, jakbyśmy to nazwali, grypę jelitową. Przeczyściło mnie totalnie. Myślałam po prostu, że nie przeżyję tego. Słuchajcie, następnego dnia zaczął się problem. Yy, Zaczęłam nierówno mrugać oczami. W efekcie yy, dostałam zapalenia nerwu twarzowego. Na czym to polega? Jest to bardzo trudne, jest to bardzo trudne, ponieważ leczenie trwa bardzo długo. Dostałam dużo zastrzyków neurologicznych. To wszystko chyba trwało około dwóch miesięcy, zanim ja się z tego wyleczyłam. Więc tak, dwa razy dziennie zastrzyki, do tego wszystkiego rehabilitacja, czyli pobudzanie nerwu twarzowego poprzez gimnastykę i, i poprzez, poprzez rehabilitację w ośrodku rehabilitacyjnym. Przy okazji pozdrawiam tych wspaniałych rehabilitantów, którzy pozwolili mi wrócić do pełnej sprawności. No i cóż, musiałam <clears throat> bardzo uważać od tamtej pory na przeciągi, na wszelkiego typu drastyczne zmiany temperatury. Na przykład jak wysiadałam z ciepłego samochodu, ponieważ nie mam klimatyzacji w samochodzie, musiałam się owijać dokładnie, żeby mnie po prostu wiatr nie zawiał. Na jesieni trafiłam do lekarza, który właśnie zlecił badanie poziomu D trzy. I tak jak już powiedziałam, poziom był bardzo niski. W laboratorium powiedziano mi, że jest to dobry poziom, że właściwie to nie ma takiego problemu. Słuchajcie, normy są różne, więc tak, w Polsce norma jest od sześćdziesięciu do stu. W innych krajach, w krajach Europy Zachodniej, poziom witaminy D trzy może być nawet do dwustu, w zależności od tego, na jakiej szerokości geograficznej żyjemy. U nas w Polsce najwyższą dostępną dawką witaminy D trzy, którą należy brać w przypadku niedoboru, jest to dawka cztery tysiące mikrogramów. I teraz wyobraźcie sobie, że kiedy wyszłam od lekarza, miałam zalecenie i brałam przez około dwa miesiące dawkę sto tysięcy. sto tysięcy mikrogramów. I tutaj chcę Was uspokoić. Moja wątroba ma się dobrze, ja również czuję się bardzo dobrze. Po dwóch miesiącka, po dwóch miesiącach pan doktor prosił, żeby zmniejszyć dawkę do połowy. Tak też zrobiłam. Czyli brałam na początku sto tysięcy, później pięćdziesiąt tysięcy. W chwili obecnej y, zażywam dawkę już y, tylko pięć tysięcy. Takiej dawki w aptece nie znajdziecie. Ale moi drodzy, to jest bardzo istotna sprawa. Tak jak ostatnio też powiedział mój lekarz rodzinny, z którym rozmawiałam, że jesteśmy społeczeństwem, które ma bardzo poważny niedobór witaminy D trzy. I teraz, uprzedzając wasze pytania, nie należy tego brać przez cały rok. Ja oczywiście taką dawkę będę brała do końca kwietnia. Później przestajemy, robimy przerwę ze względu na to, że mamy więcej słońca.
Te witaminy, które ja biorę, to jest zestaw witamin A D E K, czyli witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, które są bardzo poważnie odpowiedzialne za odporność. Jeżeli byście chcieli, w następnym odcinku mogę Wam pokazać te witaminy oraz inne suplementy diety, które są niezbędne, żeby uzyskać dobrą odporność. Kolejna kwestia, kwas askorbinowy, czyli popularna witamina C. Moi drodzy, żeby dostarczać organizmowi odpowiedniej dawki witaminy C, która przez nasz organizm nie jest produkowana, yy, trzeba by było brać bardzo dużo tabletek z apteki. Gdybyśmy, załóżmy, wzięli dziesięć tabletek yy, tego preparatu, po prostu byśmy zwymiotowali ze względu na to, że tam jest bardzo dużo masy tabletkowej, która niestety nie służy naszemu przewodowi pokarmowemu. Ale jest na to inny sposób. Mianowicie można kupić w sklepach zielarskich witaminę C w czystej postaci. Może to być witamina C w czystej postaci, bądź po prostu witamina C uzyskiwana z kiszonej kapusty. Moje doświadczenie jest takie, że znalazłam jeszcze inny sposób. Mianowicie, kiedy wchodzicie do sklepu, na półkach stoi mnóstwo butelek z kwasem z kiszonej kapusty. Ja naprawdę bardzo polecam witaminę w takiej formie. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, nie jest ona szkodliwa dla żołądka. Jeżeli ktoś walczy z nadkwasotą, jeżeli ktoś ma wrzody. Naprawdę serdecznie polecam picie witaminy C właśnie w takiej formie. Słuchajcie, moi drodzy, jak ja to robię? Robię to w ten sposób. Nalewam do szklanki, może być pół szklanki, może być jedna czwarta, i dolewam do tego gorącej przygotowanej wody w taki sposób, żeby całość miała letnią konsystencję. Wypijam trzy razy dziennie. Witamina C nie tylko wzmacnia naszą odporność, ale także walczy z wolnymi rodnikami i dodaje nam energii. Szczególnie wiosną, kiedy narzekamy na brak energii, kiedy organizm jest wyjałowiony z witamin. Kolejna kwestia. Produkty pszczele. A ponieważ jestem wnuczką pszczelarza, więc bardzo polecam wszystkim pyłek pszczeli.
Można go pić w następujący sposób. Łyżeczkę pyłku pszczelego zalewamy letnią przygotowaną wodą. Rano dopełniamy ciepłą wodą, tak żeby również całość miała konsystencję letnią. Wypijamy na czczo. Po pół godziny możemy jeść śniadanie, y, takie jak lubimy. Y, osobiście polecam taki wzbogacony pyłek pszczeli, który nazywa się pierzga. Ona jest jeszcze bardziej wartościowa, obniża ciśnienie krwi, bardzo dobrze wpływa na odporność. To jest całe mnóstwo witamin. Możecie sobie o tym poczytać w internecie. Pierzgę również rozpuszczamy na noc, ale uwaga, jeżeli chodzi o pierzgę, rano przecedzamy przed wypiciem, ponieważ pierzga zawiera również, yy, zawiera również woski yy, i żebyśmy po prostu tymi zbędnymi woskami yy, nie zaklejali sobie jelit, to po prostu polecam, żeby to przecedzić.
Rufus! Rufus, chodź!
Kolejna kwestia, moi drodzy, to jonizator powietrza. Jonizator powietrza i jonizator wody. Jeżeli będziecie chcieli, ja mogę w następnym odcinku zademonstrować, jak to robić.
No chodź.
Oczywiście jest to polecane dla osób z astmą, dla osób, które mają problemy z drogami oddechowymi. Bardzo dobrze wpływa na naszą odporność, niszczy wirusy, niszczy bakterie w naszym otoczeniu. Dlatego warto jonizować pomieszczenia, w których przebywamy, a także warto jonizować wodę. Z tym, że woda, moi drodzy, nadaje się raczej do celów kosmetycznych. Również konsultowałam to z lekarzem. Ja próbowałam pić tę wodę, ale tu zalecałabym ostrożność z tego względu, że po prostu jonizowana woda może obniżać lub neutralizować działanie niektórych leków, a wiadomo, że wielu ludzi przyjmuje pewne leki na stałe, dlatego jej nie polecam. Ja piłam kilka razy, powiem szczerze, troszkę mnie po tej wodzie, ona ma, ona powoduje taki efekt przeczyszczający. I tak naprawdę różne są opinie na ten temat, ale generalnie lekarze nie zalecają, chociaż, no, moi drodzy, to zależy od Was, co z tym zrobicie. Natomiast co polecam? Polecam zdecydowanie używanie wody jonizowanej do celów kosmetycznych, czyli po prostu do mycia twarzy, do mycia rąk, a także kąpiele jonizacyjne. I to możemy sobie zrobić u siebie w domu. Jeżeli będziecie zainteresowani, bardzo proszę, piszcie w komentarzach, a wtedy będę po prostu dla Was demonstrowała, jak to należy zrobić. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Małgosiu, jeszcze chwileczkę, tak? Powiedz mi, dlaczego Dbanie o odporność jest w tym czasie, w jakim teraz żyjemy, no jest tak szczególnie ważne, bo jest wiosna, tak?
Dlatego, że
Mi się wydaje, że to łatwo, łatwiej.
z wielu, z wielu, z wielu powodów, przede wszystkim ze względu na to, że mamy w tej chwili taką sytuację, <clears throat> której nie należy bagatelizować. Musimy chronić się przed wirusami. Jednym z nich jest wirus, który obecnie stał się przyczyną pandemii, jak również i inne wirusy. Wirusy są bardzo groźne dla naszego organizmu. One wnikają na przykład, jeżeli... Dlaczego tak jest to istotne? Słuchajcie, to jest taki prosty mechanizm. Jeżeli, organi- jeżeli, jeżeli wirus trafia do organizmu, który charakteryzuje się dobrą odpornością, wtedy komórka go do środka nie wpuści. Natomiast jeżeli trafi na organizm, który ma obniżoną odporność, wtedy wchodzi w głąb komórki, rozpada się, ale zostawia informację. Czyli, moi drodzy, mówiąc pokrótce, bo to jest bardzo długi proces, zaczyna się tworzyć stan zapalny. Tak? Nasz organizm zaczyna gorączkować i już wtedy wiemy, że zaczyna się choroba. Dlatego jest tak szalenie ważne, abyśmy dbali o swoją odporność. Bardzo dziękuję. Jeżeli będziecie zainteresowani, mogę powiedzieć, zademonstrować właśnie to, jak przygotowywać te różne eliksiry, dzięki którym, które mamy właściwie w zasięgu ręki, dzięki którym możemy być bardziej odporni i zdrowsi, zarówno dzieci, jak i dorośli.
I teraz to. Proszę Państwa, to był pierwszy odcinek programu Trzeba Przeżyć, kwadrans z Magiem, no i z Rufusem oczywiście, i z Małgosią.
Dziękuję bardzo.
I proszę Państwa, prosimy o lajki, prosimy o subskrypcje i, i, i opinie, i komentarze.
Poprosimy po prostu o wasze opinie. Co o tym myślicie?
Będziemy wdzięczni.
Czy to nagrywanie ma sens, czy raczej nie? Czy jest to wiedza, którą wy już posiadacie, a może po prostu no, nie jest to wam potrzebne? Więc prosimy o szczere opinie. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Ti, ti, ti. Kufule.